Cześć! Ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Beyond Two Souls. Coś się dzieje e, i ja się chyba już domyślam, ja aż się boję, jeśli mam być szczera.
Środa? Czy to...
Zaczęły się skurcze.
Dzwońcie po karetkę. Ona musi urodzić w szpitalu.
No, raczej...
Nie, nie! Żaden szpital!
A no w sumie zabiorą rzeczywiście.
Zabiorą mi dziecko! Nie pozwolę im go zabrać!
Chryste, dziewczyno! Tu nie ma warunków.
No.
Nie mamy koców, ciepłej wody, niczego!
I co to będzie za życie?
To moje dziecko, nie chcę, żeby umarło!
Chwila, chwila, spokojnie, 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 coś się wymyśli. Spokojnie, spokojnie.
Zakładam, że ja będę musiała myśleć.
Hej, Jimmy. Niedaleko stąd jest opuszczony budynek. Znajdź jakieś wejście.
Robi się.
Idź. Walter, ty zostaniesz ze środą, okej? Jodie, chodź. Załatwimy wszystko, co trzeba. Pamiętaj, nie zaczynaj rodzić, póki nie wrócimy, okej?
<laughs>
Spróbuję, ale musicie się pośpieszyć!
Biedna. Dobra, Jodie, lecimy szybko. Z Aidanem powinno nam to pójść jakoś chociaż trochę łatwiej, ale zakładam...
Jodie, chodź!
No przecież idę. Zakładam, że e, ona nie... No, czy ona nie może się pospieszyć w takiej sytuacji? No ja nie wiem, na spacer się wybrała, czy co? Wciskam, maltretuję tego shifta i nic.
I co zrobimy? Znasz lekarza?
Nie. Poza tym my nie mamy żadnych pieniędzy.
I co teraz zrobimy?
Słuchaj. Chcę pomóc temu dzieciakowi i dać mu jakąkolwiek szansę. Chcę, żeby miał pieluchy, butelkę mleka, jedzenie i czyste ubranka, jak każdy normalny człowiek. Nie może przyjść na świat w śmietniku pod mostem.
Dobra, jaki masz plan?
Nie ma. Coś wymyślimy, chodź!
No super. Czyli co, jednak trzeba będzie troszeczkę kraść. No dobra.
Tu jest wszystko, co potrzebujemy. Musimy tylko wejść. Kurwa mać! No musi być, kurwa, jakiś sposób!
Zostaw to mnie.
E? Co? Co chcesz zrobić?
Spokojnie, człowieku.
Zaufaj mi.
Dobra, to trzeba e, ważne i ważniejsze mm, wybierać. E, to pierwsze. Mm, kamerę też trzeba.
Włączyłam alarm. Potem będzie mniej problemów.
Mm, a to co robi? A nie, to tylko... Mm, Dobra, czy to wszystko? Mm, tutaj. Jeszcze drzwi otworzymy. Podziałało?
Rany, jak ty to zrobiłaś?
Nie pytaj.
Później ci wyjaśnię. Bierzmy co trzeba i spadajmy.
Kamerę też wyłączyłam. Mam nadzieję, że była tylko jedna. No leć, Jodie.
Ech.
A dobra, całe szczęście, że ja nie musiałam kombinować, co ja
Wziąłem tylko to, co mogłem.
Okej, spadajmy stąd.
powinnam wziąć, bo w sumie
Chodź.
Jesteście.
nie wiem, co bym wzięła.
Szybko, wody jej odeszły.
Weszliście do budynku, o którym mówiłem?
Tak, Walter z nią jest. Chodźcie, nie ma czasu!
Czy ja będę musiała coś robić? Ja nie chcę. Wiem, że to zadanie mnie przerośnie, a nie chcę tego spieprzyć, bo w sumie polubiłam Środę. I wszystkich polubiłam i chciałabym dla nich jak najlepiej. O, zobaczcie, ciekawe niedopracowanie. Jodie nie zostawia chyba śladów. Oni też raczej nie. No, oni nie zostawiają też, tylko tyle, że były już zrobione, wygenerowane prawdopodobnie. E, jest tutaj, no szybciej, ludziska. Tak? Okej.
Tędy!
Fajne, takie interaktywne filmy, podobają mi się. Ale zaraz, idziemy, idziemy, idziemy. Biedna Środa, naprawdę, ale dziwi mnie jej wybór, że nie zdecydowała się na szpital. No, to byłaby mimo wszystko najlepsza chyba opcja, no, bo przecież to, co oni tutaj wykombinują, to
W samą porę. Chyba lada chwila się zacznie.
Co teraz? Ktoś się na tym zna?
chyba nie.
Wyjdźcie! Wszyscy! Oprócz Jodie.
O, wiedziałam, że tak będzie, wiedziałam.
Ona niech zostanie.
Chodźmy tędy.
Słuchaj, ja nigdy w życiu nie odbierałam porodu. A ja nie, nie rodziłam.
No, właśnie chciałam powiedzieć.
Po prostu nie chcę, żeby gapili się na mnie, kiedy umieram z bólu. Okej. Dobra, spokojnie. Nie martw się. Zaraz coś wymyślimy. Coś wymyślimy. Przecież to tylko poród.
Tylko. No dobra. O cholera. Mamy jakoś pomóc?
Okej, pomogę ci je ściągnąć.
No świetnie. O rany, co ja mam robić? Mm, tu jest coś, nie wiem.
Grzejnik. Musi tu być ciepło.
Mm, co, co jeszcze? Co jeszcze mogę zrobić? Tu coś... O kurwa. Boją się.
Wyczyszczę ten materac.
A,
Boli jak diabli!
nie wiem, czy coś tu jest jeszcze, co mogłabym jej podać, pomóc w czymkolwiek.
Bądź dzielna. Okej, dasz radę.
O, mogę jej wodę chyba podać. Dobra, ja w tym odcinku prawdopodobnie będę mówić o wiele <laughs> mniej, bo ja się go boję. Ja nie wiem, co tu robić, jak działać, jak jej pomóc. Kurwa, to jest straszne, ale pojęcia nie mam, co robić. Dobra, chyba to mnie nie ominie. Też gra mogłaby mi oszczędzić widoków, serio. Yy,
Oddychaj. Dobrze?
oklepane, ale...
Oddychaj, Środa. Skup się na tym. Wdech, wydech. Wdech i wydech.
No raczej. Co możemy zrobić, Jodie? Myśl.
Dalej. Przyj. Przyj. Już prawie koniec. Serio.
Miejmy nadzieję. Ja się chyba tu najbardziej męczę, patrząc na to.
Będzie dobrze. Naprawdę świetnie ci idzie. Widzę ją. A, a, widzę główkę. Widzę główkę. Przyj! Przyj!
A coś mam zrobić jeszcze? Dobra, kliknęłam, bo była kropka.
Udało się nam.
Jej, mój sukces! No i nowe doświadczenie zdobyte. Co ja mam niby zrobić? Co ona zrobić?
Trzeba przeciąć pępowinę.
No, a tam były nożyczki.
Hej, skarbie.
Dobra, bierzmy, bo raczej z zębami tego nie zrobimy. E, dobra, nie chciałabym zrobić mu krzywdy. Albo jej. Nie wiem.
No, ma się ten skill, nie, Jodie? <laughs> Dobra, na razie w sumie całkiem wesoło się chyba tu zrobiło. Zżyli się oni wszyscy ze sobą, tak w ogóle. I boją się, bo jak za bardzo w takich grach sielankowo się robi,
Nie było łatwo, skarbie, ale damy radę.
potem zawsze jest źle, więc boję się trochę tego, co może się wydarzyć.
Ty i ja. Obiecuję.
Nie chciałabym, żeby Środa umarła czy coś.
Będziemy szczęśliwe. Pójdę po resztę.
No, daleko iść nie musiała. <laughs> Jaka ekipa.
Wow.
Trzej muszkieterowie.
Jest taka... Picia.
To dziewczynka. Ma na imię Zoe.
W mordę jeża, ale jest ładniusia.
Nie wyrażaj się, Walter.
I wątpię, że jest.
Ona to wszystko rozumie.
Jasne.
Jest cudowna. Ona jest wspaniała.
Nie dałabym rady bez was. I Jodie.
No, przede wszystkim Jodie.
Jesteś cudem, Jodie. Naszym cudem.
No, jak miło. Naprawdę. A, czyżby koniec rozdziału, czy coś? A tak się bałam, <laughs> widzicie? E, czy to był sen? Nie. A może? O kurwa. Co? Wstawaj, wstawaj, Jodie. E, to... Pożar? No świetnie. Co to kuźwa ma być? Dobra, e, nie wiem gdzie iść.
Stan!
Co?
Stan, wstawaj!
Dobra, na pewno musimy wszystkich
O Boże.
Gdzie jest reszta?
obudzić.
Walter jest tutaj, Jimmy, Środa i Zoe są na górze.
Uciekaj, pójdę po nich.
To czekaj, idę z tobą.
Nie, nie, pójdę sama.
Dobra, Walter gdzieś na tym piętrze. To lepiej go znajdźmy najpierw.
Ale...
Szybko uciekaj!
Mm. A potem na górę, potem na górę. E, najpierw... Dobra, tu nie pójdę. Leć, Jodie, szybko, szybko, szybko tutaj. Cholera. No to może Aidan?
Aiden, rozwal drzwi!
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Okej. Leć, leć.
Środa! Środa i dziecko są na górze.
Ja, ja się tym zajmę.
Musimy je uratować, zanim budynek pójdzie z dymem.
Tak, tak. Jeszcze nie wiem, jak to zrobią, ale postaram się. Zrobię to w mojej mocy. I Jimmy. Jimmy też miał być na górze, prawda? Dobra, to Środa i Jimmy. Um, mam nadzieję, że to nie będzie wybór Jimmy albo Środa. E, o, dobra, Jimmy'ego słyszę. Kurde, Jodie, nie! Cholera. No, gdzie, gdzie zapierdzielasz? Góra! Jodie, bo ja się wkurzę zaraz. Ja wiem, że w płonącym domu jakimś to trudno iść, ale... Cholera. Tu? No, szybko! Zaraz, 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 zaraz. No, kuźwa mać. Tu jakieś drzwi są? Nie, tak lepiej nie otwierać. O rany, Jimmy.
Ratunku!
Chodź.
Dawaj, Jimmy! Skacz! Skacz!
Nie!
Jak to nie?
Nie, nie dam rady!
Przyszłam tu po ciebie, to rusz dupę i
Dasz radę!
Ja nie dam rady!
skacz.
Dasz radę! No dalej, skacz!
Ja nie wiem, w takiej sytuacji on naprawdę woli... Może Aidan... O, dobra.
Tego do tego zmusi.
Mm. Jak ja mam to niby zrobić? Czy ja go opętują? Czy coś takiego robią? O, chyba tak. Dobra. Eee,
Co? Co się stało?
nie zadawaj pytań. Właśnie. Uciekaj, uciekaj.
Dziecko!
Tak!
Musisz zabrać dziecko! Drzwi obok!
Nie widziałam żadnych drzwi obok, tylko jakieś dziwne płonące. Więc cholera. O. No nie.
Musi być inna droga.
Oknem. Dobra. Rany, Jodie, nie spadnij. No nie. A jak będzie coś takiego, że na przykład dziecko albo środa? Ja wolałabym ratować... O, kurwa. Środę, ale... Ee, ale... Nie, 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 nie. No. Co jest? Dlaczego ona nie chce jakoś wejść jak trzeba? Dobra. Ja się boję, że jak będą e, niewystarczająco się spieszyć, e, to, to coś pójdzie nie tak. Dobra, jest Środa i dzieciak.
Chodź, uciekajmy stąd!
Zoe konkretniej w sumie. Tak, bo ma imię. E, I... Mm, super. Kolejne drzwi nie do otwarcia.
A może jednak Jodie wie się... No... O co chodzi? A, dobra. No tak, bo w płonącym domu klamki w sumie są rozgrzane niemożliwie pewnie. Eee, Aidan? Nie, na razie jest okej.
Musisz mi zaufać, dobrze?
A, czyli jednak Aidan. Mm. Cholera.
Osłaniaj Jodie! Jodie, nie!
No, co jest? Jodie, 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 nie! Ej, no! To nie może tak być.
Wszystko okej. Wszystko okej?
Stan, nie!
No kurwa. Ja nie wierzę.
Co ty? Co ty robisz?
Nie.
Kurwa.
To nie tak miało być.
Cholera. Dawaj.
Czego tam wszedłeś?
Udało się, uratował ją.
O Boże!
O, Jodie, biedactwo.
Kurwa! Jodie, szybko!
Chodź, Jodie, dasz radę! Obudź się, obudź się!
No nie. Ale nie, no wiemy, że jej się w sumie nic nie stanie. Nie może jej się nic stać, bo to chyba tak miało być. Dlaczego Aidan jej... No wiem, nie pomógł, bo ja spieprzyłam. Super. Wiedziałam, że jak za dobrze idzie, to właśnie w końcu coś takiego się stanie.
Wszystko na mnie. Nie mogę umrzeć! Nie mogę umrzeć!
No zajebiście po prostu. E, co to jest? Ja mam coś robić teraz, czy to filmik?
Jesteś. Jak się miewasz, Jodie? Dobrze? Okej.
Co, całe życie przelatuje jej przed oczami.
Założymy ci to na głowę. Dobrze? To twoja kolej.
Nie zgadzam się, koniec. Nie przekonasz mnie.
O, tak.
A Powtarzam, ty jesteś taka jak wszyscy, obowiązuje nas
<laughs> Wyglądasz jak królewna.
Sprzedawca zachwalał ten rocznik.
zasady.
Uważaj na siebie, Jodie.
Jak się miewasz?
Martwię się o ciebie.
Jeszcze
Do spraw paranormalnych.
A co robisz? Zginasz łyżki i gadasz z duchami?
Nie zgadzam się, koniec.
Takie rzeczy.
A czy to MacWorld dwa tysiące jeden?
Dać mu jakąkolwiek szansę. Chcę, żeby miał pieluchy, butelkę mleka, jedzenie i czyste ubranka, jak każdy.
Sprzedawca zachwalał ten rocznik.
Jodie, jeśli nie chcesz tego zrobić, powiedz.
Nie może przyjść na świat w śmietniku.
A ja...
Jesteś cudem, Jodie.
Te istoty...
Nie wiem, chyba filmik dalej. Czy mam coś zrobić? Źle to wyglądało. Aha, chyba.
Czy ja umarłam?
Co to ma być? O rany. Jak mogą się rozglądać? A, co to jest? The Ring i Samara Morgan z drugiej strony? O cholera, co? Czy to są narodziny Jodie?
Nie, nie! Moja córka! Pokażcie mi ją! Proszę! To nie, to moje dziecko! Oddajcie ją! Zmieniłam zdanie! Nie oddam jej!
Szybko, zastrzyk!
Proszę, chcę ją zobaczyć!
Zabrać stąd dziecko!
Proszę, pokażcie mi ją! Moja córka! Muszę ją zobaczyć!
To jest dziwne co najmniej.
Kim? Kim była ta kobieta? Czemu mi to pokazujesz? Czy to...
Znowu to samo?
Czy to moja matka?
Czy ja mam coś zrobić? O, coś innego już teraz. Jakaś apokaliptyczna wizja czegoś teraz tu.
To...
To była Jodie?
To jest przyszłość.
O.
Aiden?
Co mam zrobić? Mogę się chyba tylko rozglądać. Eee.
Nie! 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 Nie chcę wracać!
Czuję się skonfundowana i
Chcę zostać z tobą, Aiden! Aiden! Nie!
rozumiem, że Jodie nie chce wracać, ale chyba nie miała na to wpływu.
Te, już tylko co znalazła miejsce dla siebie i
Aiden,
wylądowała w szpitalu, co?
dlaczego?
Dlaczego co?
Nie chciałam wracać.
Ale pewnie jesteś potrzebna, dziewczyno. Dobra, rozumiem, że co, uciekamy ze szpitala? E, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo pewnie jest w stanie dość opłakanym. Dobra, dziewiąta wieczorem. Nie wiem, mogą się przyjrzeć w lustrze? Dobra, rozumiem, że to jest po tym pożarze, tak? No bo w sumie biorąc pod uwagę rozchwianą chronologię w tej grze... O cholera. Straszne. Nieźle se łeb rozwaliła, ale, ale przynajmniej żyje i... Dobra, mogło być gorzej. Dobra, ledwo chodzi, to jedno. A... Nie wiem, czy tutaj mogą cokolwiek zrobić. Za okno mogą wyjrzeć. Co tam zobaczę? Nic nie zobaczę. Gra mi tego nie pokaże. O cholera.
Zamknęli ich za podpalenie naszego budynku. Znaleźli przy nich benzynę. Dasz wiarę? Dupki.
Hmm. Nieciekawie. Dobra, ja bym sobie zobaczyła, co jest w karcie tutaj zapisane. Jodie. Ale to sterowanie czasami daje mi w kość, muszę przyznać. No, mm. Ona mi się blokuje, to jest tak nie... No, spokojnie, spokojnie, tu idziemy. A mogę Aidana na przykład, o właśnie. To będzie o wiele ciekawsze. Zobaczmy, jak się sprawy mają właśnie poza salą.
Tak, to ona. Ma silne wstrząśnienie mózgu. Jest w śpiączce od miesięcy.
O cholera.
Gdzie leży?
Nie wiem.
Jesteśmy z C I A. Dziewczyna jest poszukiwana za zdradę. Czy chce pan zobaczyć nakaz aresztowania?
Tak jak podejrzewałam, po pożarze, ale chronologia rozchwiana.
Okej. Proszę za mną.
No super.
A, czyli co? Musimy coś wykombinować, Jodie. O, nagle zyskała umiejętność biegania. No super. E, nie wiem, czy to jest dobry pomysł w tym stanie, ale w sumie wyjścia nie mamy. Nie chcemy znowu trafić do jakiejś, nie wiem, laboratoriów zamknięcia w każdym razie.
No i gdzie jest?
Dziwne, to jej sala, powinna tu być.
Cholera. Skoczyła przez okno.
Niemożliwe, to piąte piętro, zabiłaby się.
Zgłoś to. Ona nie może nam uciec.
Może i spróbuję. Dobra, mm, tutaj była kropa zapisu, <laughs> więc w tym momencie Wam już podziękuję. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć.